Dzień dobry, Robert Binkiewicz, Agrosimex. Zapraszam na komunikat sadowniczy. Proszę Państwa, poniedziałkowy, mroźny poranek. Niestety prognozy się sprawdziły i dwie noce mieliśmy z dotkliwymi przymrozkami dla nas, sadowników. Niestety, ale już wiemy, że sporo strat, sporo szkód, a ocenimy tak naprawdę w ciągu najbliższych dni, co się wydarzyło. Nagrywam o świcie, jestem w sadzie gruszowym, w którym pracują jeszcze zraszacze i jest ochrona antyprzymrozkowa. Od, od świtu piszecie Państwo es em esy, co dzisiaj robić, jakie zabiegi, co wykonać, aby uratować przynajmniej część plonu. Są lokalizacje naprawdę, gdzie jest bardzo źle i wczoraj było minus cztery, minus pięć i dzisiaj jest powtórka minus cztery, minus pięć stopni, więc niestety, ale no, sprawdził się ten e, najgorszy scenariusz. Proszę Państwa, tak jak zawsze, e, przygotowuj, przygotowuj, przygotujmy się do zabiegów giberelinowych e, i wykonujmy te zabiegi, wykonajmy ten zabieg najszybciej, jak to będzie możliwe. E, z praktyki wiadomo, że daje to największą skuteczność, czyli już temperatury plus osiem, plus dziesięć stopni e, dają możliwość wykonania zabiegu pod warunkiem, że e, po zabiegu e, temperatura osiągnie szesnaście osiemnaście stopni. Tak ma być w dniu dzisiejszym. E, Mamy czyste, pogodne, pogodny poranek i czyste niebo, więc jest nadzieja, że takie właśnie temperatury będą. Więc wykonajmy ten zabieg jeszcze dziś i proszę Państwa, w takiej sytuacji, kiedy faktycznie wystąpiły w naszym sadzie, w naszej lokalizacji tak niskie temperatury i tak silne przymrozki, zastosujmy górną dawkę preparatu giberelinowego. W takich sytuacjach, gdzie wiemy, że już te szkody są, są, są duże, polecam PERLAN, ale to jest również NOVAGIB i GIBB plus. Co w takiej sytuacji, kiedy, kiedy jest chłodno, chcecie rozpocząć zabieg właśnie przy tej temperaturze plus dziesięć, plus osiem i obawiacie się o skuteczność. Z doświadczenia wiemy, że takim dobrym rozwiązaniem jest mieszanina z biostymulatorem albo STIMEFEKT, albo Maral. To poprawia przyswajanie, wchłanianie giberelin, przyspiesza ten proces, ale również ta mieszanina daje dodatkowe wsparcie właśnie w, w tej skuteczności i regeneracji tych uszkodzonych kwiatów, zawiązków, komórek po, po przymrozku. To są jabłonie i grusze, bo gibereliny możemy w tych gatunkach stosować i, i, i są one skuteczne. Co w innych gatunkach, czereśnie chociażby, wiśnie, śliwy. Tutaj, proszę Państwa, polecam mieszaninę.
nawozu algowego Maral z biostymulatorem STIMEFEKT albo Asahi i taką mieszaniną wykonajmy ten zabieg w dniu dzisiejszym. Tutaj mamy jeszcze do dyspozycji tytan. Wiem, że część z Państwa zastosowała A S X Tytan Plus przed przymrozkiem, więc teraz jeśli tak właśnie się wydarzyło, to teraz polecam STIMEFEKT w mieszaninie z Maralem. W wielu sadach chroniliście Państwo, czy chroniliście Państwo te sady właśnie zraszaczami, używając do tego instalacji antyprzymrozkowej, więc mieliśmy przez dwie noce dużo wilgoci, niskie temperatury, stres dla roślin, więc jest to zagrożenie ze strony raka bakteryjnego, zwłaszcza w sadach gruszowych, ale to też są czereśnie i jabłonie też niektóre odmiany są bardzo wrażliwe, dlatego zwłaszcza, szczególnie w tych kwaterach, które były chronione zraszaczami antyprzymrozkowymi, również polecam dziś lub jutro zabieg jednym z preparatów, preparatów zawierających miedź aktywną, Diflomiedź Bor albo A S X miedź systemiczna, są to preparaty nawozowe. Również w takiej sytuacji w rotacji stosujemy fosforyny, tutaj polecamy fytosarkan albo soriale i do tego jeszcze po kilku dniach polecam kolejny zabieg jednym z preparatów nawozowych zawierających srebro koloidalne, to jest Silver Max, Silver Mix i albo Silver Phos. To tyle w tym komunikacie. Przygotowujmy się, przygotujmy się dobrze do tego zabiegu, bo może to być najważniejszy zabieg w tym sezonie. Dziękuję bardzo.